Halo, witam Was bardzo serdecznie. Jest to pierwszy odcinek z gry Blockade, taki gameplay. Sądzę, że on długo nie zajmie, chyba że Wam się spodoba. Jest ze mną również Dawcio.
Siema.
No i gramy sobie w Blockade'a, on jest na poziomie trzecim, ja na poziomie siódmym. Nie jest to gra jakaś super hiper, ale taka na rozluźnienie się, a tak naprawdę na podniesienie sobie ciśnienia, idealna.
Piękne słowa.
<laughs> Czemu tutaj chodzi niebieski w naszej bazie? Kurde.
Nie wiem.
Nawet nie żałuję, bo kiedyś wydałem na tą grę 20 centów i nie żałuję tego, ponieważ no 20 centów po pierwsze to nie jest jakoś bardzo dużo, a po drugie no jest to gra darmowa, to jeśli nie kupisz nic, to nie będziesz wygrywać.
No.
Takie są zasady gier darmowych.
Naprawdę nic nie kupię.
No ale wiesz, o co mi chodzi.
Jestem w niebieskiej bazie +3.
Dobra, mam 29 kili, nie wiem, jak ja to zrobiłem, ponieważ chyba 10 mi doliczyło, nieuczciwie.
Też nie wiem.
Może mam jakieś haki, a nawet tego nie wiem.
Ty jesteś mocny.
Granat! Jestem w bazie, jestem w bazie! I walnął, i plus 6.
Jo. Ty masz statystyki plus 10.
35 kili. Naprawdę rzadko mi tak dobrze idzie.
No. I tak dobrze szło na tankach.
Granat. Kurde.
Naprawdę, tanki są fajne.
Kurde, no wybuch w złym miejscu. Wiem, no są spoko, ale mało osób na nich gra i nie da się tak naprawdę grać tak fajnie. Plus 7! 36 kili. Kurde, granatika bym wrzucił.
Naprawdę, jak ktoś na przykład chce nabić levela, to polecam na tanki iść.
No na tankach, no wiadomo, tam się najwięcej niszczy. Ale tak, już też odcinek z Team Fortress mam nagrany. 40 minut to sądzę, że go rozdzielę na...
Odcinek musiał kończyć.
Aha, dobra. No to nara.
No, cześć.
No to sobie chwilę pogramy sami. Jak mówiłem, jest to gra przygodowa. Nie jest najgorsza, ale też nie jest najlepsza. Taka gierka. No po prostu darmowa i tak się pewnie nudzi po jakichś 20-30 godzinach. To już jest według mnie maks grania. To na przykład Team Fortress mam 30 godzin. Plus jeszcze dzisiaj nabiłem kolejne 40 minut, bo nagrywaliśmy jeszcze film. Jak mówiłem, jest to przyjemna gra. Tyle, co mogę o niej powiedzieć. Jest to po prostu przyjemne do grania. Tak więc to będzie taki krótszy odcinek. Halo, halo, lajkuj, subnij i komentuj. Elo.